Witajcie w kolejnym odcinku serii Transportowe Opowieści. W tym odcinku wyjątkowo będzie o pociągu metra, o wagonach serii osiemdziesiąt jeden. O tym, jak te wagony powstały oraz jaka stoi za nimi historia, dowiecie się w tym filmie. Zapraszam do oglądania. Wagony serii osiemdziesiąt jeden to seria wagonów metra produkowana od siedemdziesiątego szóstego roku w Z S R R i Rosji w zakładach Mitrowagonmasz w Mytiszycach i Wagonmasz z Petersburga. Tak, podobno to coś produkują do dziś. A geneza tego jest taka, w sześćdziesiątym trzecim roku powstały wagony metra serii E. Ich prędkość eksploatacyjna nie była zadowalająca, a z upływem czasu nie były one także w stanie zapewnić maksymalnej przepustowości na liniach o dużej liczbie pasażerów. W siedemdziesiątym trzecim roku rozpoczęto pracę nad nowymi pojazdami kolei podziemnej, które byłyby w stanie zastąpić popularną serię sprzed dekady. W siedemdziesiątym czwartym roku zbudowano pierwsze prototypowe wagony serii I, które posiadały aluminiowe pudła. W tym samym roku opracowano także konstrukcję wagonu serii osiemdziesiąt jeden, których nadwozia były wykonane ze stali. W pierwszej połowie siedemdziesiątego szóstego roku Mytiszyński Maszynostrojny Zawod produkował sześć prototypów wagonu, trzy końcowe kabinowe serii osiemdziesiąt jeden siedemset siedemnaście o numerach pięćdziesiąt osiem czterdzieści sześć, pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć oraz trzy środkowe bez kabiny osiemdziesiąt jeden siedemset czternaście o numerach pięćdziesiąt osiem trzydzieści siedem, pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt siedem i pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt osiem. Pod koniec siedemdziesiątego siódmego roku w tym samym zakładzie produkcyjnym produkowano małą serię składającą się z dwóch wagonów kabinowych osiemdziesiąt jeden siedemset siedemnaście o numerach dziewięćdziesiąt pięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden oraz sześciu wagonów środkowych osiemdziesiąt jeden siedemset czternaście o numerach od dziewięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt do dziewięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. W połowie siedemdziesiątego ósmego roku rozpoczęto produkcję seryjną wagonów osiemdziesiąt jeden siedemset siedemnaście i siedemset czternaście w Misztyczyńskim Maszynostrojitelnym Zawodzie. W osiemdziesiątym roku produkcja tych pojazdów na podstawie dokumentacji rozpoczęła Leningradzki Wagonistrojny Zawod z Leningradu. W styczniu osiemdziesiątego roku powstał pierwszy wagon środkowy osiemdziesiąt jeden siedemset czternaście o numerze siedemdziesiąt dwa zero dwa, a w sierpniu osiemdziesiątego roku fabrykę opuścił pierwszy wagon kabinowy osiemdziesiąt jeden siedemset siedemnaście o numerze osiemdziesiąt cztery zero zero. Kurczę, strasznie ta pokićkana ta historia, jak to u ruskich. No ale dobra, wracając do naszych wagonów, to w dziewięćdziesiątym trzecim roku zakłady Metrowagonmasz zaprezentowały nowe wagony metra serii osiemdziesiąt jeden, siedemset dwadzieścia i siedemset dwadzieścia jeden Jauza. Wyprodukowano ich łącznie siedemdziesiąt osiem sztuk. W dwa tysiące siódmym roku Metrowagonmasz rozpoczął produkcję wagonów osiemdziesiąt jeden siedemset czterdzieści kropka cztery i osiemdziesiąt jeden siedemset czterdzieści jeden kropka cztery Rusicz. Produkowano ich łącznie pięćset dwanaście sztuk. W dwa tysiące ósmym roku rozpoczęto pracę nad pojazdem serii osiemdziesiąt jeden siedemset sześćdziesiąt i siedemset sześćdziesiąt jeden Oka. W maju dwa tysiące dziesiątego roku zaprezentowano pierwszy pociąg tego typu i planowano rozpoczęcie jego produkcji seryjnej w dwa tysiące jedenastym roku. Jednak w dwa tysiące jedenastym roku osakijski Elektrowagon Metrin Zawod produkował pierwszy pojazd serii osiemdziesiąt jeden siedemset osiemdziesiąt siedemset osiemdziesiąt jeden Ładoga. I tak, moi drodzy kochani, wygląda historia tych wagonów serii osiemdziesiąt jeden. Jeżeli ktoś myśli sobie, że co to się właśnie odwatykaniło, spokojnie, ja też miałem trochę rozkminy, jak to w ogóle rozszyfrować. Ale jak widać, udało się, jestem z siebie tego dumny. Wy nie zapomnijcie zostawić pod tym filmem łapki w górę i subskrypcję dla tego kanału, a my słyszymy się w kolejnym filmie. Do następnego.